Tutaj jeszcze uzupełniając te poprzednie rozważania, proszę zwrócić uwagę na to, że właściwe używanie steru nie powoduje, że szkwał ustaje. Nie? To nie jest tak, że jak człowiek będzie swoim życiem kierował, no to wtedy mu te wszystkie problemy, z którymi ma na co dzień kłopot, odejdą, tylko ten sztorm będzie trwał dalej. Nie jest tak, że wątpliwości czy jakieś naciski znikną. One w dalszym ciągu będą próbowały przejąć kontrolę nad naszym życiem, a my wszystko, co możemy zrobić, sterować. Chociaż myślę, kiedy mijamy inne okręty, które płyną obok nas, nierzadko można zobaczyć interesujący obraz kapitana, który stoi na burcie i stara się przekonać morze, żeby się nie niepokoiło i żeby sztorm ustał. Zresztą nie trudno się domyślić, że taka przemowa odnosi mizerny skutek. Tylko kapitan się nagada, a szkwał jak był, tak jest. Więc przede wszystkim sterować, a nie zadręczać się problemami, na które nie mamy wpływu. I skoro święty Benedykt już postanowił, ustanowił ten fundament, ten ster podstawowy, czyli to kierowanie się miłością, teraz przystępuje do dalszego ciągu tej zachęty, którą dla nas ma, kiedy zastanawia się, w jaki sposób należy tę miłość praktykować. I mamy następujące rady. Wyrzekać się samego siebie, aby iść za Chrystusem. Ciało poskramiać. Nie szukać przyjemności. Kochać post. Ubogich wspierać. Nagich przyodziewać. Chorych nawiedzać. Zmarłych grzebać. Cierpiącym pomagać. Smutnych pocieszać. Te kolejne 10 rad, które tutaj mamy, myślę, że spróbujmy znaleźć wspólny mianownik, który pomoże nam zobaczyć, w którym kierunku ten nasz atlas nawigatorski nas będzie kierował, który kierunek nam proponuje, żeby jak najszybciej do tego celu, którym Bóg jest, dotrzeć. Więc tutaj ten nasz atlas podpowiada nam, że to, co najważniejsze, żeby to, co łączy te wszystkie rady, to jest zapomnienie o sobie. Święty Benedykt zaczyna od razu z takiego wysokiego C, ale myślę, że to zwłaszcza dla nas, którzy prowadzimy życie bezżenne, jest bardzo ważne, żeby od razu tak uderzyć pięścią w stół, prawda? Bo jak ktoś nie ma żony, dzieci, męża, dzieci, to ma tendencję do tego, żeby nadmiernie koncentrować się na własnych przeżyciach. Nie? To wiemy, jaką tragedią jest starokawalerstwo. Ja się domyślam, że równie smutnym wydarzeniem jest staropanieństwo. Nie wiem, jak siostry sobie to nazywają żartobliwie. U nas to się w domu mówi. Czasami ktoś z nas ma trudniejszy dzień. Nie? Tak, kto to jest stary kawaler? To jest taki człowiek, który siedzi na kanapie i ma za złe. To jest jego podstawowe zajęcie. Ma za złe. Jak się staropanieństwo przejawia, tego z praktyki nie za bardzo wiem, ale jakby te rady Benedykta są skierowane przeciwko temu, żeby w to starokawalerstwo, staropanieństwo nie popaść. Ale też, mówiąc już bardziej ogólnie, rady te są skierowane przeciwko generalnie życiu zbytnio skoncentrowanemu na samym sobie. Odwołajmy się znowu do obrazu tego kapitana, który prowadzi ten statek, czyli do nas samych, nie? Statek, którym jest nasze życie. I przecież on nie może tylko patrzeć na to, czy ten sztorm moczy ubranie, czy ma suche buty, ale musi troszczyć się o tych wszystkich, którzy są z nim na pokładzie, po to, żeby ten okręt mógł płynąć dalej. Musi się zatroszczyć, czy nie przecieka, czy ludzie są najedzeni, czy nikt nie jest chory i tak dalej. Tylko wtedy ten okręt funkcjonuje jako jednostka. I tak samo w naszym przypadku. Jeśli nie zatroszczymy się o tych, z którymi płyniemy na jednym pokładzie, czyli z którymi przyszło nam dzielić życie, wówczas również i my do tego celu nie dopłyniemy, nie osiągniemy tego celu, jakim jest ta miłość Boga i miłość bliźniego. I stąd te wszystkie rady, którymi Benedykt tutaj nas poucza. Na samym początku wyrzekać się samego siebie, aby iść za Chrystusem. Widzimy tutaj, zresztą bardzo często powracający później w innych fragmentach tego rozdziału, związek, aluzję, nawiązanie do tego, o czym mówi Ewangelia, prawda? Kiedy Pan Jezus mówi do apostołów, dlatego nikt, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Nie? Weź swój krzyż, nie naśladuj mnie. To jest z tej rodziny pouczeń. Z drugiej strony bardzo dobrze wiemy o tym, że rada ta otwierająca cały ten pochód sugestii jest najtrudniejsza, najtrudniej ją praktykować.
Ale ona jest tak naprawdę radą też najbardziej wyzwalającą. Mianowicie najprostszy sposób, który nam przychodzi, kiedy wyrzekamy się samych siebie, aby iść za Chrystusem. To jest na przykład ten moment, kiedy człowiek zdobywa się czasami, można powiedzieć, aż na heroizm tego, żeby komuś ustąpić. Kiedy mamy w sobie na tyle jakby samozaparcia, że zdobywamy się na to, żeby komuś przebaczyć, przyznać rację, zgodzić się na to, że ta druga osoba też ma prawo się mylić, zgodzić się na to, że ta druga osoba też może nam pomóc, albo że może nas przeprosić, albo że może nas prosić o pomoc. Myślę, że jeśli popatrzymy na to w tym kierunku, że jest to ten podstawowy miecz, który wymierzamy w serce naszego egoizmu, to jest w pewnym sensie, tak mówiąc trochę żartobliwie, przyznanie prawa innym ludziom do tego, że również mogą oddychać i również mogą przy nas żyć. Jedną z takich najgorszych cech, które w sobie mamy, myślę, że każdy z nas to w sobie chyba odnajduje w mniejszym bądź większym stopniu, to jest oczekiwanie, żeby ludzie byli na nasz obraz i nasze podobieństwo, według naszego pomysłu. Nie? Ciężko nam się zgodzić, że ludzie nie są tacy, jacy chcemy, żeby byli. I ciągle mamy o to pretensje. Swoją drogą też mamy pretensje o to, że nie jesteśmy tacy, jacy byśmy chcieli, żebyśmy byli. Człowiek zawsze kuje taki swój wizerunek idealny w kamieniu. Na szczęście nigdy mu się nie udaje, bo taki ktoś byłby chyba w ogóle nieznośny do życia. Więc jest to taki moment wielkiej wolności, kiedy jesteśmy w stanie przyznać ludziom prawo do tego, że mogą przy nas żyć, czyli mogą być żywymi ludźmi, czyli pełnymi wad, słabości, wątpliwości. Godzimy się, że ludzie mają do tego prawo. Przyjmujemy ich takich, jakimi oni są. I bardzo często kosztuje nas to jakby wyrzeczenie się samych siebie, czyli takie zaparcie się, nie? Właśnie to danie innym ludziom przestrzeni do oddychania. To czasami jest dla nas prawie jak śmierć, ale jest to początek zupełnie nowej jakości również. Patrzmy na Chrystusa Pana, który przyjmował apostołów z całą ich biedą i taką słabością, taką ludzką małością ich. Nie zaczynał od tego, że im mówił, że macie być tacy, macie być siacy, nie? Że jestem niezadowolony, że jestem taki, owaki, a wy jesteście tacy, siacy, owacy. Nie? Tylko przyjmował ich takich, jakimi są. I oni bardzo, bardzo powoli wzrastali, zmieniali się, dojrzewali. Musiał im dać bardzo, bardzo dużo czasu. Pamiętamy, że według tradycji święty Piotr chciał jeszcze uciekać spod samego krzyża. I mimo, że już był starcem, miał doświadczenie, przepowiadał Ewangelię, A on nawet w ostatniej chwili się zawahał, aby stary człowiek nim się odezwał. Nie musiał mu się Chrystus pokazać, żeby powiedzieć, że idę umrzeć za ciebie po raz drugi. Więc myślę, że to jest też taka zachęta do tego, żeby nigdy nas słabość ludzka nie gorszyła. Tacy jesteśmy. I tak jak mówi święty Paweł, jeden drugiego brzemiona noście, a tak wypełnicie prawo Chrystusowe. I potem kolejna rada, którą Benedykt ma, ciało poskramiać, to jest dosłownie corpus castigare. Też taka nasza naturalna dążność do szukania najzwyklejszej wygody. Nie chodzi tutaj oczywiście o to też, że mamy w związku z tym teraz spać na podłodze i klęczeć na grochu, prawda? Znosić zimno, czy robić takie inne rzeczy, ale też takie nadmierne tkliwienie się nad sobą i szukanie rzeczy najlepszych, najwygodniejszych, najzdrowszych wcześniej czy później też doprowadzi do katastrofy, nie? Bo człowiek będzie miał taką roszczeniową postawę, że nie będzie mógł się, nie będzie się z nim dało, nie będzie się z nim dało wytrzymać. Jeden z naszych braci w tym duchu właśnie troszkę zmieniał inny zapis świętej reguły. Kiedy czytamy w rozdziale 7, że mnich zadowala się wszystkim, co tanie i ostatnie, to on mówił, że mnich zadowala się wszystkim, co ostatnio wyprodukowane. Więc to właśnie jakby trochę do góry nogami właśnie ta rada, o której tutaj święty Benedykt mówi. I stąd właśnie dwie następne rady: nie szukać przyjemności i kochać post. Proszę zwrócić uwagę, że ten fundament tych czterech pierwszych rad odnosi się do siebie samego. Zanim zauważymy drugich, o czym mówią następne rady, na samym początku musimy zgodzić się na to, że czasami będziemy cierpieć niedostatek. Nie wszystko będzie tak, jak chcemy. Nie będziemy mieć najnowszego iPhone'a, może dobrze, wszystko się stanie tak, jak było. Nie zawsze nasze ciało będzie zadowolone. Czasami będziemy się musieli sobie odmówić przyjemności i ostatecznie, co też jest jakby takim szczytem tego, święty Benedykt nas zachęca do tego, żebyśmy docenili post, który, jak mówi zresztą znany na pewno siostrom autor Anselm Grün, w tej pierwszej książce, którą nasze wydawnictwo wydało w serii z tradycji mniszej, post jest modlitwą ciała i duszy. To jest jakby ten moment, o czym tutaj święty Benedykt mówi, jakby właśnie takiego wyrzekania się siebie, takiego pozwolenia innym na życie, takiego robienia miejsca innym ludziom, co dzieje się w jakiś sposób naszym kosztem właśnie, nie? Że jakby odpuszczamy w pewnych miejscach, w pewnych przestrzeniach, rzeczywistościach, Nie? Ale Benedykt mówi, że zobacz, że to, że ustępujesz innym, że rezygnujesz z różnego rodzaju rzeczy, które mniej lub bardziej są ci należne, nie? Czy których w mniej lub większym stopniu potrzebujesz, to też jest dla ciebie okazja do modlitwy. Nie, to nie jest tylko jakby robienie sobie krzywdy, czy jakby cierpienie, które się powiększa, ale na jakimś etapie to również może stać się twoją modlitwą, która przybierze formę postu. A post, wiemy, jakby Kościół do tego wraca co roku, jako do takiej najpotężniejszej broni, która ma go przygotować na godne przeżycie świętego Triduum. Te rady, które tutaj mamy, one są właśnie takie bardzo wielkopostno-adwentowe. A wiemy, że reguła mówi, że dobrze, żeby mnich żył tak, zawsze tak, jak trzeba w Wielkim Poście. Więc kiedy żeśmy już, że tak powiem, zobaczyli to całe nasze wyzwolenie, że ono w ogóle jest możliwe, że nie wszystko musi się nas koncentrować, że możemy trochę ustąpić miejsca innym, żeby też mogli oddychać, wtedy właśnie zaczynamy ich zauważać, bo oni zaczynają do nas przychodzić. Nie? Bo człowiek, który w taki sposób żyje, ma taki rodzaj przyciągania różnej biedy do siebie. I dlatego mamy kolejne rady. Ubogich wspierać, przy czym tak samo jak nagich przyodziewać, czy chorych nawiedzać, zmarłych grzebać. Wszystkie te rady, one odnoszą się zarówno w sensie dosłownym, jak i alegorycznym do naszych bliźnich. Przychodzą do nas ludzie, którzy cierpią na różnego rodzaju biedy, smutki, nagości i choroby. Czy w sensie właśnie dosłownym, bo ktoś po prostu nie ma, cierpi z tego powodu, ale też mamy we wspólnocie siostry, które może i nie są chore w sensie fizycznym, ale cierpią na różnego rodzaju słabości. I święty Benedykt mówi, nie? Jeśli przyjąłeś się tym, że masz ustąpić innym miejsca, żeby też mogli żyć, to przyjmij tego chorego brata, tę chorą siostrę razem z jego biedą. Nie stawiaj najpierw wymagania wyzdrowiej i potem do mnie przyjdź i będziemy prowadzić radosne życie wspólne, ale być może ktoś przyszedł do klasztoru chory, bo tylko w klasztorze będzie mógł wyzdrowieć, w tym duchowym sensie tego słowa. Być może właśnie po to Bóg was spotkał w jednym domu, po to, żebyśmy sobie nawzajem pomogli z tą naszą duchową nagością, czy z tym naszym duchowym smutkiem. Nie? Nikt inny nie ulepszy, nikt inny nie pocieszy, tylko brat, siostra w klasztorze. I dlatego jakby to robienie miejsca innym ludziom jest właśnie takie ważne. I na koniec też możemy myśleć sobie o tym wszystkim i w taki sposób, bo mówimy teraz z takiej strony aktywnej, nie? Że to ja mam robić, ustępować, mam pocieszać i tak dalej. Ale proszę też popatrzeć na to, że te rady dają nam też pewnego rodzaju prawo. To znaczy, jesteśmy w klasztorze i w jakiś sposób przeżywając właśnie ten duchowy smutek, czy tę nagość, jakiś taki rodzaj wstydu, bo to się z tym wiąże, jakiegoś takiego skrępowania czy jakiegoś cierpienia, że również jako osoby konsekrowane mamy do tego prawo. Nikt nie wymaga od nas, żebyśmy byli supermenami. Nie? Święty Benedykt tego od nas nie oczekuje, żeby człowiek nie miał problemów. Nie? Mamy prawo przeżywać problemy, tylko nie mamy prawa nimi zadręczać innych ludzi. To jest tak, jak jest powiedziane w rozdziale o chorych, nie? Kiedy święty Benedykt mówi, że chorych trzeba znosić cierpliwie, nawet jeśli mają różnego rodzaju dzikie zachcianki, nie, bo wtedy się zdobywa więcej zasług, ale też Benedykt jednocześnie upomina, żeby ci chorzy jednak tych zachcianek nie mieli. I uzasadnia to w ten sposób, że ci, którzy się nimi opiekują, mają również swoje życie. I nie jest tak, że chory jest jakby alfą i omegą dla swojego opiekuna. Więc tutaj jakby taki zdrowy rozsądek i tutaj w takim samym duchu, więc czasami możemy odnajdować się w tych ludziach cierpiących, a czasami tym, którym spieszy się z pomocą. Żeby mieć różnego okresu, różne okresy naszego życia, różne wahadła. Myślę, że prawda zawsze leży pośrodku. Z jednej strony jesteśmy tymi, którzy przyodziewają, czyli pomagają ludziom, żeby się nie wstydzili swojego życia, żeby żyli w sposób godny, jak na człowieka przystało, a z drugiej strony sami takiej pomocy potrzebujemy, bo też czasami wstyd, smutek bądź jakiś głód przeżywamy i też potrzebujemy pomocy naszych braci, naszych sióstr. No i dlatego też wspólnota jest taką piękną rzeczywistością, bo możemy miłość świadczyć, ale możemy też miłość od innych otrzymywać. I tak to święty Benedykt wymyślił i może dlatego też nazwał cenobitów, cenobitki najdzielniejszym rodzajem mnichów.